Hej, <śmiany> <śmiany> witajcie podobnie kochani w Stanleyu dzisiaj w końcu. W końcu spróbujemy przejść przez niebieskie drzwi. <śmiany> no, jak zawsze nas ten... Ten etap nie interesuje. Dopiero nas interesuje później. To door... Wolę I przez C, te, bo tam, tamte, drzwi mnie, tamte drzwi mnie chyba prowadzą do szefa, no nie? Od razu bezpośrednio. My tam je chcemy. Ten początek to chyba wszyscy znają, nie? Mo mogę to skipnąć, nie? Mogę? Jak coś to dajcie znać w komentarzach, jeżeli nie chcecie. Dobra, tutaj już nie wiemy, co, co się będzie działo za chwilę. Look, Stanley, I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. What? Really? okay, in the middle of something, do you have zero consideration Are you that convinced that I want something bad to happen to you? I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. I want to prove that I'm on your side. Give me a chance. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Aha, perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. no perhaps you misunderstood. Stanley the I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door. Alright, fine. Alright. Right. You wanna know so badly what's out there? You wanna find out what lies at the end of this road you've chosen world. Don't let me stop you. Yeah. You see there's nothing here. Uh-huh. I haven't even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first place broken rooms exposed developer textures is this what you had wanted. Was it worth ruining the entire story i had written out specifically for you do you not think i put a lot of time into that because i did, I did. and in the end it was all for nothing because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me, you've given me absolutely nothing so far. Tell you what, let me take a stab in the dark at a new design, and you can give me some feedback. Okay. There we go. Yeah. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. No, raczej okay i'm going to stop you there tell me about your experience with this new version say that the game benefited from allowing you more choices feel free to be honest i'm looking for some real critical feedback here okay barz 2 dvana 5. you didn't like it but you didn't totally hate it either you enjoyed it perhaps is the correct term it didn't cause you excruciating pain big steps we've made here today stanley here based on the data from your previous playthrough i've compiled a new version and to be perfectly candid i think i've knocked it out of the park with this one let's take a look let's take a look then whoa what to są naprawdę jakieś... realne statystyki czy takie po prostu z dupy What this is you, Stanley? Nie, to są jakieś z dupy tutaj mi kurde wyskoczyły Idę tędy jeszcze raz. O. Would you say that competitive leaderboard helps you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers please. Nie. Hey, I nearly forgot, I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Spoko. Perfect. Let me boot it up. Nie gadajcie, że od nowa odpali. In this game, the baby crawls left, towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life i think the art world will really take notice but of course the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about four hours so why don't you give it four hours of play to make sure it's effective be sure to keep notes on your experience A

Your input was extremely valuable. Although, since my game was so awful, why don't we play someone else's game, just to ease the pain? Let's see... Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. Well, Stanley, is this any better? At last, the one thing you've always desired a game I had absolutely nothing to do with. But is it enough? Oh, uh, really? no, Well, I'll say this I'm done making things for you. <laughs> <laughs> i create to fulfill a artistic purpose. Watch this, Stanley. I'm going to build a house. <laughs> <grymne> nie będzie... tutaj... No, tutaj. Potem... Robisz mi glilliankę jakąś, tak? Let's course. Uh, tak, teraz mogę tutaj wejść i mnie zamkniesz. Tak, A mój pierwszy to! to, jest. to, jest. to. <grymne> Oh. gaze upon my work of art and feel ashamed at your own inadequacy. <laughs> ah, but you've only seen it from the outside. you've only gotten half the experience. please, step inside and make yourself comfortable. no, rache, it's just too perfect it could only be better if... wait, that's it. we must rebuild it out of diamond. diamond, everything. yes, yes, yes. come along, stanley. we have to go mining. Chodźmy do, do

Even the, the Okay, new game. <laughs> Minecraft. Zabrałby Minecraft. <laughs> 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 yes, I don't even know what this game is, but I love it. portal glass box it's inspired i couldn't have done it any better myself what is to be i can't figure it out okay now i'm curious let's go find out what the hell this is jakie zajebiste kurde zakończenie żeśmy wybrali So, Dawaj, mnie tą kostkę. Thinking, Stanley. Dawaj to. Ja pierdzielę, jakieś zajebiste. Chyba jedno z lepszych zakończeń, które żeśmy mogli wybrać. To znaczy. Z... No, za... no, wreszcie, co? Myślę, że to Myślę, że Myślę, że to skacze. Wow! What the hell. Przecież my jesteśmy teraz w. Nie wiem, ale to jest fajnie Tutaj może chodźmy Nie mam żadnej latarki ani nic, to do góry... O! Spadłem! Wow! I'm alive! Dobra, nie w tą stronę, coś tutaj jest zbyt ciemno, nie? Zróbmy jaśniej Mać better! Dobra Tutaj... wow nawet nie wiem, który Na bank zaraz będzie tak, że on nie wróci albo coś. O, światło, dobra, to już można. Dobre nie, kurde. To jest taki myczek, jak się wstryknie pal palcami, to niektóre monitory się rozjaśniają. To się ogólnie ustawia. Tak, tak więc, jak ma macie takie monitory z taką funkcją, to sobie możecie to ustawić. No i co tu kuźwa jest. Mogę co coś tu zrobić. Nie! No to o co tu chodzi? Drzwi, drzwi, nie ma drzwi. Ej! I wonder what he found. to be the leading man in his own story, Down in wherever he I wonder if he's happy with his choice. And if he's the heavy cost that comes with it. he'll understand soon what i was trying to tell him he needs me someone who will wrap everything up at the end to make sense out of the chaos and the fear and the confusion that's who i am that is what i mean to this world oh yeah yes, I'll, no I'll be back once this ends after it all comes to a close then i'll be back i'll be yeah, back i'll be here soon very soon What? do Halo. Halo. <laughs> wow. Ej. Bez takich. Otwórz to. Co mi zrobiłeś łobuzie? Halo! Łobuz. Otwórz mnie, otwórz mnie te drzwi! Otwórz mnie te drzwi! No i zobaczcie, no, co za skurwysyn. Pierw mówi, mogę poczekać, jestem ciekaw ile będziesz kurde czekał, ile będziesz czekał, otwórz te drzwi, chcę się wydostać stąd, uciec jak najdalej. Aha, jak wciskam przycisk myszy. Zobaczcie. Jak widz widzieliście? paść Ustawiłem sobie piękny kolor. <grych> ja... Jak klikam myszką, to tak jakbym klikał klawiaturą. No, otwórz mnie te drzwi! To E się otwiera, nie? Czekam już zbyt długo, żeby te drzwi się otworzyły, albo żeby cokolwiek tutaj się innego stało. Zamknął mnie tu, bezczelnie mnie tu zamknął. I zmusza mnie do pracy. Dlatego nie, ja się nie dam. Ja się nie dam. I dlatego też, kochani moi, moje kochani, tutaj się pożegnamy, widzimy się już w następnych odcinkach. Myślę, że dobijemy sobie tych odcinków do 8-10, to jest max Żeście mi tam napisali, że tych zakończeń jest mnóstwo, mi się też nie chce kombinować cały czas, żeby było inne zakończenie. Też nie chcę mieć tylko, że tak powiem, jednego materiału na kanale. Ale tak więc. Eee, tutaj się pożegnamy. Widzimy się już w następnych. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie like, a do hejterów mam takie fajne. taki fajny taki giftik <laughs> na razie.